Herb województwa kujawsko-pomorskiego nie należy do znaków prostych, za to jest szalenie ciekawy. Przedstawia w srebrnym polu czerwonego połuorła o dziobie, języku i pazurach złotych oraz czarnego połulwa o języku czerwonym i pazurach czarnych. Nie, słuch państwa nie myli. W tym przypadku mówimy o połu, a nie półorle czy lwie. Na głowach połuorła i połulwa spoczywa złota korona otwarta z umieszczonymi w niej klejnotami w kolorze czerwonym. Ów połuorzeł połulew zwany jest hybrydą kujawską, więc łatwo domyślić się, iż w herbie województwa symbolizuje Kujawy, o które dzielnie walczył król Władysław Łokietek i gdzie urodził się jego syn Kazimierz, jedyny polski władca tytułowany Wielkim. Z kolei srebrne pole, które w herbie być może trudniej dostrzec, jest symbolem województwa chełmińskiego z czasów pierwszej Rzeczypospolitej. O tę ziemię toczyliśmy zwycięskie boje z Krzyżakami, kończone drugim pokojem toruńskim. Większość terytorium dawnego województwa chełmińskiego znalazła się w obecnym województwie kujawsko-pomorskim, którego herb został przyjęty uchwałą sejmiku z dziesiątego lipca dwutysięcznego roku.